<laughs> Podbiegłem do kluczy, zaraz będzie Nexe podbiegł do kluczy, Nexe podbiegł do kluczy. Pa, sto procent, że mi ktoś pier... nie, na słupie. Super kill, zawsze jak tu idę, dostaję super killa. Ale tu jest bomba zaraz wlatuje, nie? I idę stąd, mam wszystko w dupie. Jestem El Presidento, Nexe dwa tysiące trzydzieści pięć, zapamiętaj to. <laughs> No może nie, co? Tutaj prezydent, no jak to co? Rządzi krajem, k***a. <laughs> Jak można takie głupoty, ziomek, ty wiedzieć? Prezydentem z tego kraju, jak coś jest Andrzej Duda jeszcze. No ja jestem prezydentem Polusa, prawda? Dlatego muszę w tym momencie robić swoje zadania właśnie na tablecie. Muszę odklikać Candy Crusha pomiędzy spotkaniami biznesowymi.
Ha, mówiłem, że tam...
Mandzio, Wiesz, spytam Mandzio.
Bomba! Tam poleci bomba, ja
Ja nie, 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 słuchajcie. Um, no chciałem powiedzieć...
Co Słuchajcie, to słuchajcie. No dawaj, no.
Nie, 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 nie mam nic wspólnego z Nie przysięgam, przysięgam.
Mangetsu leży.
Tam była bomba i żeś tam No też przysięgałeś, że nie, nie byłeś
Ej, też chyba przysięgałeś.
no, Ja powiem tak, że no mamy Warlocka w grze i Warlock był ze mną.
Jailorem. ciekawe, Ciekawe,
A ja byłem otarczowany i dlatego nie zginąłem.
A przez kogo zostałeś otarczowany?
No
Niech Maciek w takim razie powie, potwierdzi, słucham.
No nie, nie, No ze mną, ze mną był Legion, Mangetsu, Zgorzyk, Flotar oraz, no przykro mi, moja droga Nawcia.
No byłam, byłam.
No to ja wierzę Mandziowi.
Tylko że ja poszłam na dół do specimena.
Wierzysz Mandziowi. Mhm.
Potwierdzam.
No dobra.
No ja powiem tak, no jeżeli, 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 jest, jest, jeżeli nie chcecie, jeżeli nie chcecie wygłosować, jeżeli nie chcecie wygłosować, Vigilante ma tutaj jasny strzał w nafcie i tyle.
Chyba była, W porządku, Katon, to Dobra, no jeśli jest Vigilante, niech strzeli w nafcie Bombera. A nie Bombera, tylko Warlocka.
Nie, nie Warlock, to był Warlock, przeskakujący Warlock.
Warlock na pewno?
sto procent no. Warlock, sto procent Warlock.
Zdążyłby się
Ty, a ja jeszcze Warlocka nigdy nie miałem, ty, tak,
tak,
tak, tak.
żeby nie sfailować, zapytam, trzeba Q spamować, czy killa, czy, czy myszkę?
Wiesz co, to trzeba, sta trzeba stać w grupie i tobie się ładuje to powoli.
Dobra, dobra,
No jeśli masz sto procent, to po prostu klikasz cały czas, spamujesz kill.
ja Zaznaczyć, ja chciałabym zaznaczyć, że powiedziałam, że poszłam do specimena i widziałam tam guzika.
Tak, kiedyś go dostanę, wierzę.
Tak, ja, ja potwierdziłem, ja potwierdziłem.
dobra, dobra, Nawcia, dobra, Nawcia, ogólnie tak, no jest między tobą a Mandziem, no.
No, no to prawda, no.
No, no to więc nie. nie guziku.
Tylko że ja niestety nie mam żadnego argumentu na to, że y, to Mandzio zabił, bo ja tego nie widziałam, bo nie byłam w górnej dekontaminacji.
No ja powiem tak.
I jedyne co to widziałam po prostu guzika w specimenie.
że... No ja powiem tak, generalnie wydaje mi się, że to byłby głupi report z mojej strony, jeżeli bym po prostu zreportował po zabiciu czterech, jeżeli chwila, Chwila, chwilę później uciekła.
To nie Mandzio, to nie Mandzio.
Kogo zostałeś?
A jest ten, jest ten bait na przykład na baita trafić?
Ja superem byłem grę temu.
A, byłeś superem. No bo na guziku.
A jest możliwość, że Warlock trafia na baita, na baita czy nie?
jest, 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 jest.
Warlock może trafić na baita, tak.
Okej, okej, okej.
No to czyli w takim razie Mandzio też mógł w sumie zabić, a że dostał tarczę.
jeżeli, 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 ma, jeżeli mamy, a na... Oczywiście, ale jeżeli mamy jakiegoś amnezjaka, albo jakiegoś mystika, albo cokolwiek, to widział, że był odstęp pomiędzy ostatnim killem a reportem, bo się chwilę na nią pogapiłem z takim, kurczę, będę i ciebie kryć, czy jednak to
Mhm.
Dobra,
zgłoszę?
No, <laughs> ale równie dobrze.
dobra, dobra. Rzeczywiście...
No zgłosiłem, no sorry, no taka decyzja padła teraz.
Równie...
Dobra, e, jeśli rzeczywiście Katon potwierdza Mandzia, to ja głosuję na Nawcię.
No dobra.
Dokładnie.
No ja skipuję niestety.
I ja klikam abstain, bo im więcej abstainów jakby... Jezu, czkawka.
Ja pierdolę, tak, tak łatwo było się domyśleć.
O.
Mm.
O, O, Mandzio prawie.
No i...
Ja zdążyłem skipnąć. Zdo... Nie, Mandzio, uratowałem cię, zdążyłem skipnąć pod koniec.
Jo!
Jezu, grabnił.
Ej,
To jest moim refleksem, nie?
Prosecutor, kto zagłosował na Mandzie? Ciekawe, czy to sprawdzi. No jak mi idealnie zamknęli, ja chciałem wejść kulturka, czy w sumie brak kulturki. Z prezydentem się drzwi zamyka? Mega niekulturalnie. W moim kraju mają mi drzwi otwierać, a nie zamykać. No ale w moim kraju to też bym nie chodził, nie robił jakichś meteorytów, nie? No ale w sumie jestem prezydentem, więc mogę robić na co tylko mam ochotę, tak? O Jezu, mam cerza wiek, znowu odpalał Candy Crusha, nie? I ciekawe, czy taki Andrzej Duda na przykład na w jakieś gierki na telefon, czy wiesz, w przerwie na toalecie odpala jakiś Brawl Stars. Nie zdziwiłbym się, gdyby odpalał. Witajcie.
Witajcie.
Witam.
Mandzio przy kolejnym fragu.
Chcę usłyszeć, jak to się stało.
No ale się nie dowiemy, bo zgłosił na
Nie dowiemy się, nie dowiemy się.
A szkoda.
Mangetsu jest Jailorem? A nie.
Może Jailerowi opowie.
No może opowie, jak on to zrobił, bo z tego co pamiętam, to widziałem tę dwójkę z tego, Tę dwójkę, jak szli na dół, więc tylko tyle widziałem, niestety.
No właśnie, właśnie. Że Ka Katona i Mandzia, tak?
Tak, tak, widziałem jak dwójka właśnie, jak szli w
Czyli mógł być bait? Czy raczej ufamy, że, że Mandzio raczej po poprzedniej jest czysty?
Nie chcę być hejterem, więc...
E, jeśli, myślę, że Kato, Katon był medykiem Mandzia.
wiem,
Mm, jeśli Katon potwierdza po prostu Mandzia, to znaczy, że miał tarczę właśnie od Katona. Więc ogólnie, no po prostu myślę, że teraz po prostu został medyk. O, Executor zabił. Dobra, Jailor zabił Mandzia. No cóż, zdarza się.
No cóż, no to skip, nie
mm.
To może to był B? Nie wiem.
A, a właśnie, bo powiedziałeś jego rolę przecież.
Eee, to.
A nie, nie powiedziałeś.
Nie, Katona rolę, Katona rolę
nie, sorry, sorry. Mi się pomyliło mi się, no, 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 no. no.
Eee, no, więc ogólnie no Mandzio jak dla mnie, no na pewno nie był w teamie z Nawcią, no bo ją sprzedał. No a Nawcia rzeczywiście Warlockiem.
Ty, sprawa, że Nieżywy Jailor Mandzio, nie? W sensie Mangetsu.
<laughs> Ale tak to by szybciej. Jeszcze, jeszcze przed głosowaniem było.
Czyli możliwe, że też, że Mandzio po prostu też był jakimś neutralem i teraz się sprzedał jakoś.
nie, no, może, Mógł być neutralem, albo mógł być rzeczywiście gitem, no.
Mhm, mhm.
Ciężko powiedzieć. No ale na pewno nie był impostorem, no bo na, sprzedał Nawcie, która była Warlockiem.
To... No dobra. A ty mówisz tajemniczy, gdzie widziałeś Katona i Mandzia, że gdzie szli?
No y, tego, y, z tego co pamiętam, to Katon zrobił światła.
tego miał. Bagno.
Na światła.
No światła i ten, i Mandzio tam przebiegł y, ze mną i patrzę, oni poszli właśnie sobie
Co wy tu robicie?
Ajaj.
Witajcie w naszym
e,
To co, na tajemniczego?
Hej.
Miał i w ogóle, dobrze chłopaki robią. dobrze Dobra.
Dobra, guzik i voted.
Okres tu wiadomo, co wiadomo komu.
co, no,
Skip?
Skipping.
Skip.
Generalnie mam problem, bo coś mi się popsuło i nie
Dobra.
Ktoś netliki zaktualizował.
mogę... nie mogę
Oho.
Oho.
Tak, zaktualizowałem raczej, bo dziwny błąd. Nie
Co się stało?
Dziadku!
No, Zbugowało mi się coś.
Oho.
Dziadku, ktoś chyba nadpisał zamiast grać nowe.
Dziadku.
Nie, no właśnie, wszystko działało, mi się wydaje.
Dostałeś w końcu impostora i się zepsuło wszystko.
Nie, no właśnie, wszystko... Wszystko, nie, no wszystko normalnie wgrałem, ale coś się zacięło, nic nie mogę zrobić.
No wiesz, no nie, no, wiesz, jak to wygląda?
A, od, a odklikałeś betę?
No Śmierci z tego impostora dzisiaj.
Interfejs graficzny wygląda jak y, z portala z dwa tysiące czwartego roku i już się Bloody gubi.
A
Nie, no generalnie jest dramat.
No, ale wiecie, co tajemniczy mówił wcześniej, nie?
Portala dwa.
Oczywiście.
Każdy pamięta.
Kocham cię, Nexe, zawsze twój stream poprawia mi humor. Dzięki! No i cieszę się w takim razie, że się na coś przydaje mój streamek. A po drugie, o kur... Co tu się...
Ja pier... Widziałem to na witalcach.
Stary, tam...
Co tu się...
Ta, tam była masakra, każdy napier... nagle.
Kucu out.
Dlaczego ja? Ale za co?
Dobra, ja muszę
Kucu out. Mamy inżyniera, czy nie mamy inżyniera?
powiedzieć.
Inżynier teraz użył tego?
Nie, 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 chyba po prostu zgłosiłeś, e, jak było mm. do zrobienia reaktor był.
To tajemniczy skakiwał do Venta jesterem, bo skoczył na moich oczach, Kucu out.
Ja nie-
Dobra, no to Kucu out, ja wierzę diabełowi. No
A to nie, a to nie na...
Nie, dla mnie mega dziwne.
Przypadkiem? A to nie A B?
Kurwa, mega dziwne.
No jak, jak?
No tak się pytam się, diabeł, co oni myślisz o A B?
Mm, eee, Powiem tak, no mam pewne informacje, ale no nie mogę wam powiedzieć, skąd je mam, no tak powiem.
Jak ja teraz- No i infor informacje, że, zdo że z dolnego specimena idę.
Jeżeli... Dobrze-
No to specimena i żal to ci daje.
Ale z dolnego i no teraz wychodzę, przecież jestem ja na dwa jestem jeszcze.
A gdzie było ciało, diabeł?
No k***a, ciało to było z pięć.
Ale gdzie było?
W medzie.
No gdzie było? W medzie, okej.
A B, udowodnij mi, że to nie ty, żebym cię teraz
No.
Były.
nie wyrzucą.
Mam ci udowodnić, że to nie ja?
No.
Mangetsu był mistykiem. <laughs> Flotar był snitchem.
Dobra, no to zwotujmy Kuca.
Tajemniczy to Jester. Kucu out.
Nie, nie jestem.
Dobra, to bez abstainu. Zwykły głos, żeby się jeszcze nie wydać, że jestem prezydentem. El presidente.
Ja na ciebie nie zagłosowałem jak coś. Wiem, jak to wygląda.
Skamować to ja idę A B'ego. Naprawicie to? Repair this bitch. Witajcie!
Tajemniczy jest impostorem, tajemniczy jest impostorem tajemniczego.
Czyli jednak tajemniczy. No wskakiwał do Venta na
Ja pi... Czemu ty robisz ten reaktor? Znaczy, nie robiłeś tego reaktora, stoisz obok reaktora i mnie nawet nie zajęłeś. O co ci chodzi?
No mi się wydaje, że on jest jesterem, bo gra obvious jestera.
Nie.
Może być jesterem. może być jesterem.
Nie, nie jestem, nie jestem, ja tylko...
Ale stał na prawym reaktorze i nie robił tego reaktora.
<laughs> Zrobiłem- Ja tylko zrobiłem faila, nie jestem, nie jestem.
Tajemniczy, jaka to jest szansa, że to jest duo Diabeł A B jakaś?
Mi się wydaje, że dość wielka.
Jakby było duo Diabeł A B, to by już by było po grze.
No właśnie też o tym myślę, no bo ktoś ten reaktor naprawił.
Zacznijmy od tego.
No właśnie, kto naprawił reaktor?
No kur...
A ja i diabeł, no. I tajemniczy stał na prawym i po prostu nie klikał, no.
Mm. Ty dobra, a jak u...
A B mi się nadal wydaje, że tajemniczy jest jesterem, albo gra
Kur... Chcę zgłaszałby przycisk w takiej sytuacji?
No bez sensu, ja, ja mam pytanie, jak...
Może, no bo jest mi się wydaje, że
A B, bo, ma... A B, bo słuchaj, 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 jakbym się czuł aktualnie jak Andrzej Duda, to jak mam użyć swoich mocy? Szybko sobie mnie wykupił.
Eee, No masz na dole opcję.
Na diabełu. Masz użyć.
Ale to co, abstain? Nie jest...
Nie, ca, y, musisz
Nie,
Do...
kliknąć.
a, to po prostu głosujesz, po prostu klikasz,
Cały czas
Głosujesz,
A, no dobra,
klikasz, klikasz, klikasz.
Tak, Tak, cały czas klikasz, głosujesz.
no, no, no.
Klikasz, głosujesz.
No dobra, to już mnie zgesujcie mnie albo zakończcie tą grę i tyle, no ja nie wiem, co się dzieje.
Ja niestety nie mogę.
No dobra, to jest, nie wiem, czy jest gest, czy nie jest, to ja tylko guzik, debilu
Mogę.
Daj na tajemniczego.
pier... idioto j***ny. Jak pokazujesz morderców? Przysięgam ci. Jak się nie skończyła...
Zaraz zobaczysz. Zaraz zobaczysz.
Dobra, go tajemniczego, no.
Czyli dobrze było. Czyli dobrze pokazałeś?
Ja chciałem na tajemniczego pokazać, pokazałem
Ja pier...
twojego. Na swojego.
Guzik, czy ty mnie pokazywałeś?
Chyba koniec.
Naprawdę?
Jo, ej, byłem tak
Widzieliście?
Bo ja myślałem, że to będzie tajemnicze, a ty tam się pojawiłeś.
clueless, przepraszam.
Ja.
Nikomu nie życzę powodzenia. Sobie w zdobyciu impostora co najwyżej, kurwa, ale to jest Mission Impossible.
No i dzień dobry, mister Presidente, that's me again. Dlaczego jestem crewmate'em od tych trzech tygodni w tej grze? Pamiętacie memy, że Nexe jest zawsze impostorem? Jezu, piękne kurwa czasy. I miss this shit.
To była jakaś bomba.
Szybko.
Właśnie jakimś cudem uratowałem, nie mam pojęcia, co się stało.
Ja właśnie W jakim miejscu?
Dosyć szybko.
Ej, na superze no bajta.
E, przy wejściu- Co ty pierdolisz?
Fuck, nie opinia.
Byłem z Patmazem i z kimś
Nie, nie, nie. Czekaj, czekaj, bo w ogóle Są, są, są
Nie opinia.
To jest prawda.
trzy opcje, są trzy opcje, są trzy opcje. Albo był super, albo bomba, albo e, jako szeryf się zabił o któregoś z nas.
Dowody z dupy wymyśliłem sobie, pozdro.
No bo ja, bo ja wybiegam, ja wybiegam z rakiety, wybiegam z
Nie, Nexe ma rację.
Bo nie było totalnie, totalnie nie było animacji.
rakiety i nagle się Medard za mną wypierdala.
Totalnie animacji nie było.
Szeryf pierwszy nalosował osobę, nowe.
Nie. I to, i to jest... Nie no, to, to musiał być bomber, musiał być bomber. E, wydaje mi się, że na wejściu do laboratorium po prostu ustawił bombę i czekał kto, ko, kogo w***ać.
A wiele bomba wybucha z bombera?
E, pięć sekund.
Interesujące, A B, wygodnie.
Kurczę.
Nie wiem, jakim cudem mnie to nie złapało, ale no było blisko.
Nie no. No albo tak jak mówi Patma, że albo to jest super jeszcze, albo ewentualnie szeryf, nie?
Ciekawe, ciekawe.
E, tak, ale nie, szeryf, Jeśli, jeśli mam być szczery, szeryf jest bardzo mało
Może tak być. No.
Tylko czemu A B jest taki przekonany,
prawdopodobne.
No ewentualnie albo
że jest to bomba? Na jakiej podstawie A B to
No, no bo, no bo to ma, to ma bardzo dużo sensu. No na wejściu do laboratorium, gdzie otwiera, się, gdzie otwiera się drzwi, jest idealne miejsce, żeby postawić bombę.
To nie miało animacji też, nie? No.
No dobra, ale to czemu nie super?
Mhm.
Czemu nie jakieś-
No może być to super, no jakby ja po prostu e, pierwsza możliwość, jaka mi przyszła do głowy, to jest ten bomber.
Czyżbyś jako inny impostor widział bombę, która wybucha po prostu?
Ta, normalnie, widzę, widzę bombera, obliczalny jest bomberem. Wow.
Dobra.
Podejrzane.
Czyli głosujemy na Eybiego, tak? Głosujemy.
Nie, nie.
Dobra, dobra.
Na A B standardowo, nie?
Skipujcie, skipujcie, Skipujcie.
Zobaczymy jak bomba.
Za poprzednią na Evin nie ma problemu.
Jak to kur... przejdzie, to będę miał bekę.
Nie no, to jakiś egzo.
Boże, chciałbym.
jakiś I nagle wszyscy
Kucu.
Skipujcie.
Ja
Ale Dobra.
Ale nie. Prosekutor.
Zobaczymy, czy Prosekajtor umrze teraz.
Był, był, na pewno. Był.
A co stało?
Na pewno.
Pewniaczek.
Udało się?
Ej, to było najbardziej losowe gówno, jakie powiedziałem w życiu. W sensie to było z gatunku szybki kill, A B C lubi pierdolić na słupie szybkiego killa, to powiedziałem to losowo i naprawdę oni to podłapali dzisiaj. Może powiem do nich wprost, siema, jestem impostorem, dajcie wygrać, udawajcie, że nie wiecie, to mi też dadzą wina, co? Co myślicie? Dzień dobry na skana.
Blaki, czy ty ciągnąłeś ciała na moim oku?
Nie, nie ciągnął, nie, cią, nie ciągnąłem tego, nie, nie, ciągnął, nie ciągnąłem tego ciała.
Blaki, blaki, blaki.
Ono leżało.
Tylko co robiłeś?
No leżało i biegałem koło niego.
Czemu biegałeś koło niego?
Ale nie ciągnąłem go. No bo pa- rozglądałem się dookoła, czy kogoś nie, kogoś nie ma.
Obliczalny?
To
Obliczalny umarł przy weaponsach.
Ale...
Nie. On umarł przed y, koło weaponsów między adminem.
No jak nie?
Między tymi drzwiami jakby.
A skąd to wiesz?
bo kurwa, jestem na tym ciele.
No przed chwilą go mijałem.
No bo jestem na tym ciele, stoję na nim.
Ty, czy ty, czy ty wytepany?
No właśnie, ale to czemu go nie zgłosiłeś, Kamil?
Ja zostałem wytepany.
A to nie tepnęło każdego?
Ja zostałem wytepany, no.
Tepnęło, wszystkich
Ale Kamil, widziałem,
No to skąd ty wiesz, że on był nie
Next story, żadu, co tam?
No, a mnie też.
Widziałem, że biegniesz od tamtego miejsca właśnie, to ja.
No biegłem, biegłem.
Wszystkich tepnęło.
No, no
Wszystkich
I ten-
Tak, ale- ale jakby-
tepnęło, mnie wcześniej tepnęło z kimś jeszcze.
To czemu nie zgłosiłeś tego ciała, Kamil?
No właśnie, tak.
No bo cia... No ale ja
Myślałem, że się
Ja, ja, ja skończyłem Gdzie jest ciało?
żywy! Żywego nie da się zgłosić.
Gdzie jest ciało?
Y, między wejściem do admina.
A, no to Blaki
Nie, nie zajebałem tego ciała. Nie, nie zajebałem tego ciała. Ja ci powiem moją drogę. Zostałem tepnięty na D J T V P i Nexe na Venta, yy, koło Lodzika nad góry. Zbiegłem sobie na dół, przeszedłem pomiędzy komsami i weaponsami i widzę, że ciało leży i sobie rozglądam się ten. Na dole był Katon i sobie zajrzałem, co on tam robi i później ty przybiegłeś i no, zreportowałeś to ciało. Tak było.
Nexe, a ty skąd biegłeś? Bo jeszcze ciebie widziałem.
Więc...
Ja jestem w labie, no.
Tak,
Mnie tam jeszcze wcześniej
Nie, ja pytam się, skąd biegłeś.
No z Dispersa, nie? Który był w wencie pod elektrykiem.
no, Z którego wenta biegłeś?
Pod elektrykiem, pod elektrykiem. Patmas mnie widział.
No i ja tam byłem i mnie też tam tepło, ja to ci powiedziałem przed chwilą, że tam był jeszcze D J T V P z nami.
tak, tak, tak,
no dobra.
No to jak Taki, bo przed chwilą był tep i ty, ja cię przy, po chwili widzę z ciałem, którym się zabawiasz. No to jak to mam,
Nie zabawiałem się z tym ciałem, nie wiem co ty masz w głowie, ale kur... ja na nim biegałem, nie ciągnąłem go.
Hmm.
ja Wokół tego ciała biegałem.
To kogo głosujemy?
Hmm.
No.
A prosekutor w ogóle
wyglądało jakby ciągnął. Mimo chyba kłamie.
No możesz mieć susa, możesz na mnie, możesz mieć susa na mnie tak.
nie wiem, Mi się wydaje, że jak mamy tego Vigilanta, to mi się
tylko, że, tylko, że gdzie,
Vigilante właśnie, jak jest Vigilante, to
wydaje, że Blaki, że mógłby strzelić w tego, jak się nazywa ten do
gdzie, gdzie ja jestem, gdzie ja bym miał przyciągnąć ci do wenta tego ciała, jak tam żadnego wenta nie ma. Bym musiał kuźwa ciągnąć to ciało chyba do...
Dobra. Nie mam, nie mam pojęcia, czy biegał. No to czemu nie zgłosiłeś tego ciała, tylko jak wokół niego?
no bo mówię ci, że No bo mówię ci, że nie zgłaszam ciała od razu, jak widzę, że zostało ten, tylko się rozglądam po mapie, bo nie chcę zgłaszać za szybko. Bo ostatnio w gierkach mówiliście, że ciała za szybko zgłaszamy.
Coś mi tu śmierdzi.
No może śmierdzić, ale ja zmieniam,
Zaraz
dobra,
ja zmieniam, ja się uczę po prostu kur... tej gry cały czas i próbuję nowych technik,
jeszcze.
Okay.
więc staram się grać lepiej.
Możemy jeszcze...
No zaraz postarasz się lepiej.
To chujowa technika.
Ale ja byłbym
no, no po prostu nie zgłaszam ciała od razu.
No, podejrzane zachowanie. Kamilkek biegnął z tamtej strony.
Blaki, zmień technikę, bo...
Dobra, to będę ci... A to teraz będę
no bo mnie teleportowało, teleportowało mnie, teleportowało mnie.
Teleportowało pewniaczka. Co tam u ciebie pewniaczek słychać? Boże, jak ja bym chciał z tobą impostora dostać, nie? Nawet nie masz pojęcia. Że to było takie idealne zagranie, jeszcze pewniaczka i do tego guzika. No i co? Zostaliśmy w trzech. Trzy legendy. Ja najmniejsza, co prawda, z nich wszystkich, ale, ale wiadomo jak jest, prawda? Witaj Blaki, on nie on był podejrzany. No i nie ma.
On się sam zabił.
Oho, no nieźle, zabiłeś pewniaczka, Bladi.
Nie, on się sam zabił, pewniaczek.
No niestety.
Kto jest pewniaczkiem? Kto był pewniaczkiem?
No, jest tylko jeden pewniaczek, nie?
Tak. Poczekaj, kto koło nas Grino był wywalony?
No, Kamilek.
A, Kamilek umarł.
Ja, ja nie wiem, Ja nie wiem, jak tajemniczy zginął, bo ja go dosłownie na chwilę straciłem z oczu i później leży martwy na wencie.
Dobra, ja mam, poczekajcie, jeszcze na chwilę wam przerwę. Grino, widziałeś, co się wydarzyło?
No, ja stałem i czekałem, żeby coś zrobić z Kamilkiem, ale nie zdążyłem cooldownu wbić i nagle umarł.
no. Aha.
Także
Czyli sytuacja się sama wyjaśniła. Dobrze.
Albo chciał strzelić, albo był zakochany w kimś.
Ogólnie, ktoś Ka ktoś kampił na wencie przy reaktorze i tajemniczego najpewniej po prostu.
Może
Mm.
Dobra. No nie zrobił tego Grino na pewno. Tyle wam A gdzie jest tajemniczy umarł?
No i Bloody też nie.
Tajemniczy na wencie przy lewym reaktorze. I tego mm. też nie zrobił Blaki ani Patmas, bo naprawiali i odbiegli.
No my naprawiliśmy razem i
tak, naprawiliśmy razem i zbiegliśmy na dół od razu, no.
A ty, Flotar, gdzie jesteś teraz?
mam pytanie, Chinka, gdzie była Chinka?
Ja jestem
Na obok weaponsów.
E, mining, no.
Ja jestem teraz przy O dwa, napełniam te butle z gazem.
No
Nic nie zrobiłem w tej rundzie, przyznaję się.
Koło boilera.
W żadnej rundzie nic nie robisz, nie?
Bo mining biegł od góry. Skąd było ciało?
Pieniądze oddaj.
No bo akurat tam miałam taskę do zrobienia, co nie?
No.
No jak się tam znalazłaś?
A, a jakiego?
No, po, no tego z wywalaniem śmieci.
No i, i ale to zajęło, to by ci zajęło trzydzieści sekund aż?
No tak, no bo
A to jak, jak tam się dostałaś od początku rundy?
Niewyrośnięte mięśnie i dlatego.
No ale jak się tam dostałaś od początku rundy? Bo jakbyś tam pobiegła od razu z, ze stołu, to byś tam już była z dwadzieścia sekund temu byś go zrobiła.
To je- to Ja myślę, że to jest clueless, w sensie Chinka na pewno wentuje, ale ona może być jesterem raczej.
Hmm.
Hmm.
Chinka? Nie, nie, chyba nie.
No ale tak to by się przyznała.
Są dwie role
Hmm.
No na pewno wentuje, no to sto procent, ale mi się wydaje, że
Jakby nie była zła.
No było to
ra raczej nie, no ale raczej nie wywentowałaby obvious, wydaje mi się przy, przy, przy mnie, bo to było
A tak to to ukrywa.
Tylko, że
fest obvious.
No mogłoby to być Jester też play, nie?
jakby- No, bardziej jak Jester, bo jakby był inżynier,
No, no, no.
Ale ja przecież nie-
to by ten reaktor został naprawiony normalnie.
tak.
Przecież ja nie wentuję. Przecież ja po prostu stałam, myślałam, że może ktoś wyjdzie.
A w ogóle fun fact, fun
Nie, no dobra, to Skakiwałaś!
No gdzie? No gdzie? Gdzie? Gdzie?
Przy komsach, przy komsach.
No przy komsach no.
Nie, no wtedy mnie przyteleport... Gdzie? Jak- Gdzie to jest?
Mi się zdaje, że to Flotar.
Nie, Flotar był później.
Ja myślę, że Mining jest sus.
Ej, w ogóle musimy uważać, w poprzedniej rundzie widziałem dwóch jesterów było.
Ja bym skipnął jeszcze chyba.
Skip, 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 no.
No,
Ja bym nie ufał Flotarowi.
Na, na, na zadanie tego nie zrobimy jak coś, nie zrobimy na zadanie.
Hmm, ciężka runda, tym bardziej, że mamy dwóch silent guyów, jak ja nienawidzę grać z ludźmi, którzy nic k***a nie mówią. I zaraz tutaj Kucu z D J-em T V P wygrają, k***a, i się okaże, że mają czterysta I Q i zagrali k***a najlepszą taktykę świata, nie? Przemilcz k***a wszystko. Tak się zazwyczaj to kończy, nie? Przysięgam. Jak coś, to ja nie dożyję do następnej rundy, bo tutaj umieram w tym momencie. Jeszcze mam jakieś pięć sekund życia. Ta osoba, co wychodzi teraz z specimena, zaraz zrobi mi ziump, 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 ziump. A jednak nie, bo to Patmas, który jest chyba czysty. D J T V P i ciało.
Gdzie znalazłeś Grino ciało?
Pod dropshipem leżał. Hmm.
Pod
O, to niedaleko tam?
E, jakaś osoba się zmieniła z Mesyki na kogoś na moich oczach. E, przy, przy rakietce. Tylko nie pamiętam, kto to był.
A nie było, nie mamy teleporta?
Może Albo
Teleport.
Hmm.
To
Dobra, Karigoda, co robiłeś w tej rundzie?
A, może, może.
Mógł być, mógł być właśnie.
Karigoda, co robiłeś w tej rundzie?
Ja przebiegałem przy Witalcach, przebiegałem przy Witalcach.
Ale z kim biegałeś sam?
teraz. Eee, nie, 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 nie.
No dobra, ale to można sprawdzić, czy to był teleport. E, gdzie było to ciało?
D J T V P był chyba ze mną?
W sensie-
D J T V P, czy się mylę?
E, ja byłem e, w labie. Od górnej dokumentacji teraz wchodzę tam.
No, Karigoda, sam sobie biegasz po mapie, jakby nigdy nic i zabijasz?
<laughs> Co sobie biegasz po mapie? Nie, jestem, jestem przy Witalcach, e, wbiegałem do dolnego specimena i albo D J T V P, nie, nie, nie,
I nikt cię nie widział.
Ja wchodziłem od górnej i tam był Nexe i tam był Patmas.
albo Albo X, nie, ktoś, ktoś biegał przy mnie.
Od wejścia.
Czy ktoś widział Karigodę?
e,
Karigoda, czy ty masz drag streama? Teraz przepraszam, pytam po tonie głosu, tak całkowicie poważnie.
Nie, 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 ja,
Po prostu jest na...
ja po prostu jestem chory, no. ja po prostu jestem chory.
Okej, okej, okej.
Ogólnie mi się wydaje, że Osoba, która jest w więzieniu, może być impostorem, bo mam pewną rolę.
Chory na alkohol.
No tak, ale teraz Jailer ją sprzątnie, no przecież nie ma żadnej odpowiedzialności za to.
No.
Może czy nie może być impostorem?
Może, ale może być też jesterem, prawda?
Może być.
Tak, tak no.
Może być neutralny też właśnie.
Mogę sklejmować rolę i, i umrę, ale to wam może pom pomóc.
Chinka chyba Jester, Chinka chyba Jester.
Co mówisz?
Że mogę sklejmować rolę, umrę, ale to może wam pomóc.
Dawaj.
Dobra, dałem-
Jezu, Kato, nie rób tego, bo ty zawsze to robisz, zawsze umierasz, proszę.
Nie rób.
Szybko!
Dobra, dałem jej tarczę i od samego początku nikt jej nie próbował zabić. To mi się trochę wydaje.
O, dobra, to...
Okej.
Dobra, bywaj, Kato.
Podejrzany.
Oj.
To ja zagłosuję, to nie ja, to nie ja,
Jailor,
Info.
zagłosowałem, zagłosowałem zanim umarła, a nie, to też Jailor, sorry.
Ale to, to, to nic nie zmienia, to nic nie zmienia.
Nie, to nie działa.
W tym patchu już możesz strzelać po głosowaniu.
Dobra. Dobra, Karigoda mi się wydaje, że jest jednym z impostorów.
Podejrzany, podejrzany, ja się zgadzam.
No.
Ja bym powiem tyle, nie ufam Lotarowi.
Tak mi się wydaje. A czemu? Co zrobił?
Flotarowi. Yy, no, jest podejrzany ruch chyba.
Flotar, co robisz w tej rundzie?
<laughs> Właśnie o to chodzi, że poszedłem do dolnego specimena i na tym skończyłem rundę, bo nie mogłem zrobić jednego taska, ale mam informację, że X N jest na sto procent czysty. Jakby-
Okej, X N jest Okej.
A czemu?
No, po pro... no nie mogę, bo bym zdradził swoją rolę, ale...
Dobra, ja głosuję na Karigsona, więc jak uważacie?
A tak, tak, ale możemy być we dwójkę impostorami, mnie kryjesz.
Nie, no, ludzie, Ludzie, ludzie,
<laughs> Nie, nie wkopuj się.
Nie.
Ja wiem, że ty jesteś czyściutki.
Ej, a- O, a osoba, która się tepnęła do mnie tam na górę przy rakiecie, to kto to
Miecie, miecie Boga w sercu jakby.
Od dzisiaj zostaję streamerem League of Legends, spierdoli mnie ten Minecraft.
był? Tak, rundy.
Co mówicie?
Aha, dwadzieścia pięć.
No nieźle, jak was Karigoda teraz puści w... Nie przychodźcie potem z płaczem.
Ja ufam Bladiemu swoim życiem w tej rundzie.
Boże, uwielbiam robić to zadanie, jest tak prosto, był jak najwięcej takich. Dobra, chodźmy zrobić to szybko. Ale czuję się lekko clueless z powodu useless roli, którą posiadam. I z powodu tego, że D J T V P, to jest chyba Greenox, tak? Czekajcie, sprawdźmy to w ten sposób. Tutaj wszystko jest już obcykane, mam wszystkie zadania zrobione. Nick Greenox chilluje.
X N na moich oczach dolił Katona, pozdrawiam.
Było zgaszone światło i zgasiło się jeszcze raz, wróciłem do, do świateł i no zabiły na moich oczach, widziałem, jak ciałko upada.
Oho.
Dobra, no X N zabił na moich oczach tego.
To nie mógł być X N. Nie, to nie mógł być X N.
Cze no nie, no
Zostało, napraw zostało naprawione światło, zacząłem biec do drzwi, cofnąłem do światła, które znowu się zgasiło i zaczęło ciało upadać i ktoś, kto zabił, zniknął zupełnie z moich oczu.
Dobra,
Dobra, to jest Angelem albo
super jest.
No zastrzelam, że to były Blaki.
Albo
A to nie jest Bloody, On po informacje, drugą
Bloody, przepraszam. Bloody, Bloody.
Nie, to nie jest Bloody, słuchajcie, to nie Bloody.
Dobra. To nie jest, to tak,
A czemu to nie Bloody?
Ale-
No mówię wam, X N, uwaga, na moich oczach prawdopodobnie za... No bo X N, dobra, inaczej.
Tylko- tylko,
Ale jak na twoich oczach czy tam nie było, bo ci nie widziałem.
X N, A gdzie ty jesteś teraz? Może tak.
No na światłach, tam gdzie ciało...
No właśnie! I ciało upada przy tobie, bo je odjebałeś.
Czemu, czemu ci nie widzę tam nawet, powiedz mi.
Ja się zastanawiam, ja się zastanawiam, ale nie było.
Ja bym to zawsze i zmutował Bladiego.
Dobrze, dojazd, dojazd, bo ja wiem, że ty jesteś czysty.
No bo Bloody
Broń.
Ja-
zniknął, nie było nikogo.
Czy, czy,
Było
Ja się wydaje, mi się wydaje, że Bloody-
czy ufają ludzie Bladiemu? Ufacie Bladiemu, ufacie Bladiemu.
Czekajcie, czekajcie, bo ja tam- Ja byłem tam.
To ja ufam Bladiemu też.
Też jest impostorem.
Nie, głosuj, zobacz Bladi, w tym momencie oddajesz mi głos na Xena, żeby, żeby ci zaufać, pozdrawiam.
Dobra, Bladi Bladi-
Przepraszam, chciałem powiedzieć swoją
Tak, generalnie-
Ktoś się nie zgadza z Bladim, to next
wersję. Zaczęło się gasić światło.
Wy już głosujecie, jak jeszcze jest w trakcie
impostor.
Ja nie głosuję, nie głosuję,
dyskusji.
No bo i poszedłem, poszedłem jako wieczka za tym, co powiedział mój brat Bladi.
nie głosuję.
Zagłosowałem na X N.
Dobra.
Ale ty nawet nie wiem, co się wydarzyło!
No ale ja ufam Bladiemu, nie?
Poszliśmy, Biegliśmy w trójkę z prawej górnej części mapy, w trójkę biegliśmy do świateł, yy, zgasiły się światła, poszliśmy wszyscy w trójkę, otworzyliśmy drzwi, zrobiliśmy światła, które nie wiem, czemu się zgasiły jeszcze raz, ja już byłem pod drzwiami, wróciłem, ciało upadało, osoba, która to zrobiła, totalnie zniknęła i Bladi wyskakuje z tym, że kogoś zabiłem, a nawet tam nie ma.
Ale- Czekajcie, tylko że tylko czekaj, bo właśnie jest
kto- to kto zabił X N?
No chyba ty, Bladi.
kwestia taka, że No właśnie,
To jest ojcem.
Ja
tylko że
Możliwości. X N za... Ewentualnie był to super i bardzo... E, trafił.
Dobrze, ale przepraszam, jak ty byłeś ponoć na dole, tak jak Blaki mówi, a mnie widziałeś.
Mi się wydaje, że generalnie X N Na moich oczach i tyle.
Ale jak był niżej, jak nie, było światło włączone jeszcze, nie mógł tego widzieć, skoro był niżej.
Tak, Karigoda jest drugim.
Jeszcze- jeszcze,
Zapaliło się właśnie.
Dopiero zaczęło się zapalać,
Co nie było?
A on może mieć tego.
nawet nie było całego kółka jeszcze.
Ja zapaliłem światło wam przecież.
No.
Wszystkie pstryczki wcisnąłem do góry.
Dobra, nie, no nie, to że jeszcze mną mordę wyciera, to już jest
Kto zapalił światła?
No ja, ja Bladi zapaliłem, wszystkie pstryczki kliknąłem i odbiegłem i widziałem, że ty stałeś jak odbiegałem niżej.
No i widziałeś, i widziałeś, że X N...
I X N stał na flagu, po prostu, więc...
No, dobra, zagłosujcie na tego X N-a. Karigoda jest drugim, bo generalnie-
Nie, to nie był on, to nie był
Ale czekaj, jak ja mam stać na fragu, jak ty zaportowałeś ciało?
Ale to się ode mnie,
No to kim jesteś, Flotar, że uważasz, że to nie jest on? Sirem? No chyba nie.
No nie mogę powiedzieć ci, kim
Nie.
No właśnie.
jestem.
Ja nie wiem,
Aha.
Jego wie-
ile, bo
Nie no
No
Nie,
wy tak czego wy?
Snitch,
Nie, że
Bo czterech impostorów pewnie.
Nic nie, nie ten, nie, nie zrobił.
Karigoda X N, Karigoda X N, Karigoda X N out. Prawda to ziomki. Szybciej, proszę. A pier... Nie gadaj, że teraz nikt tego nie naprawi przez pięć lat. Dlaczego nikt tam nie idzie? Dobra, Karigoda czy X N najpierw?
A czemu ja?
No kunie, no że ty zadajesz to pytanie, k***a, Bladi wyleciał niepotrzebnie.
A co- a czekaj,
Ale no, to powiesz czemu, czy nie?
No może dlatego, bo Bladi, który był snitchem w tym momencie, e, był pewny, że to ty zabiłeś na jego oczach dalej, a dalej jesteś w tej grze.
Ale to on ci powiedział, że jest snitchem i ty mu tak wierzysz, to okej, to ja jestem snitchem i co? I
No i masz mego, masz mego głosa, kłam, masz mój głos kłamco, pozdro.
Nie, dobra, jakby Nexe tak od razu głosuję, jakby dla mnie X N jest clearem.
Nexe,
Ja
Dobra, Karigoda impostor, bl, X N impostor i trzeci
Dla mnie
Ale to bazujesz na dosłownie niczym.
impostor, najprawdopodobniej Blaki.
Czemu ty tak pusz- puszujesz tego fraga na mnie?
Ale jaki-
Bo jestem przekonany, że Bladi mówił prawdę.
masz
A, z gwiazd wyczytałeś. Słucham?
Tak, widziałem na twoim streamie, no Bladi, ku... no. Dobrze, Vigilante, Vigilante czy źle strzelił?
Chyba ktoś źle strzelił raczej.
Nikt nie powie.
Chyba raczej źle,
No anyway, no, tak jak mówię, vote X N.
No.
I, i, pot, i, i, pot, i potem vote
Nie, to już... dla mnie
to dał tego?
Karigoda, koniec gry. Blaki był najprawdopodobniej trzeci.
Kto Jailana Flotara?
Dla mnie, dla mnie, nie wiem w ogóle skąd nagle y, zestranie się w moim kierunku.
Może dlatego, bo byłeś za tym, że Bladiego, który był obvious crewmate'em?
Nie byłem za tym, że wyje...
Nie, totalnie nie pier... w ostatnich pięciu.
Ale ty wierzysz, że Blady jest crewmate'em tylko dlatego, że ci to powiedział, potem jak umarł?
Tak.
Przed tym jak umarł?
Może dlatego, bo, może dlatego, bo mu ufałem, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę.
Dobra,
Nie, nie, dobra, Syzyf dwa zero, jak
Co ty pierdolisz, człowieku, naćpany?
Dobra.
dwa zero. No,
Karigoda, X N dead.
Nara.
What?
What? Gówno, k***a. Prezydent zadecydował, wypalasz tego k***a państwa śmieciu.
A jak nie był właśnie Taylorem?
Ale powiedziałeś.
Bang, bang, pozdro. My country.
Pięty mu poszło.
<laughs> Nie ma k***a demokracji na mojej warcie. <laughs> Witamy, naprawione. Szczerze, mega mocne, nie no to... O!
Wow, wow, Bladi, druga, Bladi,
Ja.
Przepraszam, jestem z...
Ej, ale w ogóle tak.
brawo, brawo!
Ale, ale